Tu pod zakaz, tam pod górkę ciągną tiry wszystkie sznurkiem. Z Polski, Niemiec, Ukrainy dają radę ich maszyny. To kierowcy ciężka praca i to wszystkim się opłaca. Mi się teraz kończy czas, pauzę zrobić muszę wraz. Ten na Niemcy, ten do Szwecji, Radek leci dziś do Grecji. Jedzie Grzesiek gdzieś na wschód i na pace wiezie miód. Każdy w inną stronę gna i na pace towar ma. Tak to nasze życie gna, a na weekend pij do dna. Tu pod zakaz, tam pod górkę ciągną tiry wszystkie sznurkiem. Z Polski, Niemiec, Ukrainy dają radę ich maszyny. To kierowcy ciężka praca i to wszystkim się opłaca. Mi się teraz kończy czas, pauzę zrobić muszę wraz. Pod zakaz, tam pod górkę ciągną tiry wszystkie sznurkiem. Z Polski, Niemiec, Ukrainy dają radę ich maszyny. To kierowcy ciężka praca i to wszystkim się opłaca. Mi się teraz kończy czas, pauzę zrobić muszę wraz. Ten na Niemcy, ten do Szwecji, Radek leci dziś do Grecji. Jedzie Grzesiek gdzieś na wschód i na pace wiezie miód. Każdy w inną stronę gna i na pace towar ma. Tak to nasze życie gna, a na weekend pij do dna.
Dzień doberek, nowy tydzień rozpoczynam i muszę doładować. W piątek przyjechałem z Münster z tym ładunkiem, no i mi powiedział, że mam pod rampę podjechać, że jeszcze będzie doładunek do Bremen. Ale w piątek jak przyjechałem, to jeszcze tego ładunku nie było, także zostawiłem wszystko i pojechałem na weekend. No i mi powiedzieli, że mam się sam załadować przed wyjazdem, w związku z tym, że dyspozytor, znaczy się dyspozytor, no to jest dyspozytor i, i, i Lagermeister jest na urlopie, bo takiego tutaj mamy, że zawsze w nocy pracuje i ładuje nam naczepy. Jak przychodzimy po weekendzie, to wszystkie są załadowane, ale że go nie ma, musimy sami. Także ja teraz się biorę za robotę i tutaj te dziesięć palet muszę załadować i ruszą w trasę. I tak rozpoczynam nowy tydzień. Pozdrawiam i miłego oglądania. Dzień dobry, witam Was moi kochani widzowie, znajomych, nieznajomych, witam wszystkich. Słuchajcie, chciałbym Poruszyć taki temat agresji na drodze. Powiem wam, że ostatnimi czasy tej agresji jest coraz więcej. I mało, że agresja jest wśród kierowców aut osobowych, ale też jest agresja wśród zawodowców i to jest bardzo smutne. Ostatnio oglądałem kilka filmików, ktoś wrzucił do sieci, jak normalnie się kierowcy biją ze sobą, jeden drugiemu drogę zajechał i się biją. Parę dni temu jechałem autostradą i na własne oczy widziałem, jak normalnie wyścigi zaczęli się urządzać. Normalnie powiem wam, że nie, nie szło na to patrzeć. Ja patrzę, co oni robią, a ten bierze, wyprzedza, ten, który jest wyprzedzany, bierze mu zajeżdża drogę, ten siedzi mu normalnie metr za nim, dziewięćdziesiąt na godzinę zasuwają, obydwoje. No to ten się chowo, ten się chowo, no to przed nim się też chowo. Tamten się schował, no to ten znowu wychodzi, tamten znowu normalnie. I ja, ja już nie wytrzymałem, zacząłem światłami mrugać, mam głośne trąbki, o. Zacząłem trąbić, żeby im zwrócić uwagę, co te głupki robią. I potem się dziwią, że wypadki są. No słuchajcie, <laughs> jak jest metr odległości, to nawet najlepszy kierowca zawodowy, który ma kupę lat doświadczenia i praktyki, nie zrobi nic. Nie zrobi nic. Normalnie ten, y, ja jechałem dwójką i zbliżałem się do takiego skrzyżowania, gdzie z prawej strony y, włączają się do ruchu. No i widzę, że dwie ciężarówki wyskakują. No to ja kierunek na środkowy pas, żeby mieli możliwość się y, włączyć. No i słuchajcie, ja już poszłem do przodu i chcę z powrotem na prawy pas się chować, a ja patrzę w lusterko, a tą, którą wpuszczałem, babeczka jechała. Ja patrzę, a ona normalnie się mi pchło prawą stroną i za Chiny Ludowe nie, nie pozwoli mi wjechać. No, ja mówię, co jest grane? I słuchajcie, nie wpuściła mnie, no ja chciałem się schować, mogła mnie wyprzedzić normalnie lewą stroną, a ona z prawej strony miała mocne auto, przyspieszenie, chyba musiała być na pusto i dawaj, idzie, i ja widzę, że mnie nie puści. No i teraz, kurczę, za mną się oczywiście zrobiło zator, kupę aut, zanim teraz ona poszła do przodu, zanim ja wyhamowałem i się za nią schowałem, poszło. I mało tego, że ją wpuściłem, ona mi taki numer zrobiła, to gdy się ze mną zrównała, to mi środkowy palec pokazała i tak sobie myślę, kurczę, Chciałem, żeby miała fajne włączenie się do ruchu, a tu taki numer. Powiem wam, że ręce opadają. Normalnie ręce opadają. Mówią, że faceci, a tu kobiety widzę, że jeszcze gorsze od facetów są. Takich sytuacji to mógłbym wam mnożyć i mnożyć i mnożyć. Dzień w dzień widać, a już osobówki co wyprawiają, to już o pomstę do nieba woło normalnie. Potrafią być takie, niektórzy złośliwi, będzie wyhamowywać ciężarówkę. Dobrze, że mamy asystenty, ale ile jest takich przypadków, że kierowca nie wyhamuje i pyk. Dobrze, że są kamerki i czasami tutaj w Niemczech kamerka się też przydaje i pomaga w sądzie. Pomaga w sądzie.
No i tutaj widzicie na tym filmiku, tu jakiś kolega fajny filmik zrobił, nagrał i fajnie go opisał. I tutaj macie najlepszy przykład na to. Zobaczcie, widzicie, jak to wygląda w praktyce. Ten z lewej normalnie wpuścił tego, żeby się włączył do ruchu. Ten zamiast troszeczkę zwolnić, to nie daje za wygraną. Kurczę, mnie na kursie już lata temu uczyli, że zawsze jak się jest wyprzedzanym, to nie można przyspieszać, tylko normalnie no, lekko zwolnić i, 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 i dopiero można jechać. A tutaj patrzcie, macie przykład. No, ale tutaj jedzie, kurczę, kolejna ciężarówka i ona zaraz zrobi bardzo fajny numer. To jest mistrzostwo świata. Także normalnie dzieci, które oglądacie te filmy, weźcie sobie to do serca i pamiętajcie, że jak ktoś kulturalnie wpuszcza was do ruchu, to kultura wymaga tego, żeby się włączyć, ale dać się wyprzedzić, a potem ewentualnie podjąć decyzję, co robić dalej. Tym bardziej, że teraz nowoczesne auta mają te radary i pokazuje, z jaką prędkością jedzie i wtedy wiem, czy warto go wyprzedzać, czy nie warto wyprzedzać. No a tego tutaj widzicie ładnie wyhamował i tamten se pojechał. Także no pięknie zachowanie i ja też na takie rzeczy jestem uczulony. No a teraz tutaj macie drugi <laughs> przykład. Tutaj, no zobaczcie. Kurczę, jak ja to oglądam, to ja się kulę ze śmiechu, ale no, to jest, to jest smutne, no to jest naprawdę smutne.
U mnie pięknie deszczyk pada, no. Wreszcie po tych upałach porządny deszczyk, aż, aż, aż ucho cieszy. Ojej, ale mocno, jak cudownie. Uwielbiam. A jak tak w kabinę taki deszcz uderza, to dopiero jest fajnie.
No, chciałbym się pożegnać z wami. Pozdrawiam wszystkich tych nowych, którzy zaś doszli. Wszystkich stałych moich bywalców pozdrawiam. I do następnego razu. Wszystkiego dobrego wam życzę.